8 marca obchodziliśmy Dzień Kobiet. W jednej z legnickich galerii handlowych na panie czekała moc atrakcji. Nie zabrakło fryzjera, u którego można było zrobić się na bóstwo, a także specjalistek od makijażu.
Na co dzień się pani maluje sama jakiś mocny makijaż?
Nie właśnie, nie właśnie, taki bardziej lekki. Właśnie akurat dzisiaj pani chce mi troszeczkę.
Czyli to zaszalejemy teraz?
Wydaje mi się, że na razie naturalny będzie, a jeżeli pani będzie chciała zobaczyć się w takiej mocniejszej wersji, to tak zrobimy.
Makijaż piękny poprawia humor kobietom?
No na pewno.
Każda kobieta czuje się świetnie, kiedy jest zdrowa, dlatego na dwóch piętrach galerii mogliśmy spotkać specjalistów, którzy chętnie badali panie i przypominali o kontrolnych badaniach. W akcję zaangażowali się specjaliści z Miedziowego Centrum Zdrowia. Była to świetna okazja, żeby spotkać się z lekarzami, do których często musimy czekać miesiącami w kolejkach.
Włączyliśmy się z naszą akcją, aby sprawić kobietom trochę prezentów w postaci porad medycznych i takich prostych badań, które tutaj w galerii są wykonywane. Bo mamy i spirometr, i badamy ciśnienia, i także poziom cukru we krwi. Mamy diabetologa, mamy endokrynologa, mamy kardiologa, ginekologa. Także dzisiaj wielu specjalistów może służyć radą i pomocą. Robimy to oczywiście dla pań, ale tego rodzaju imprezy organizujemy już po raz drugi w ciągu ostatnich 6 miesięcy, bo w październiku w zeszłym roku z okazji pierwszej rocznicy naszej przychodni przy ulicy Okrzei 14A zorganizowaliśmy również taki event, można powiedzieć, dla wszystkich mieszkańców Legnicy i okolic. Dzisiaj też zapraszamy wszystkich, nie jakby miejsce zamieszkania, ani też inne tutaj rzeczy nie decydują, jedynie płeć, prawda, bo to robimy wyłącznie dla kobiet dzisiaj i dla kobiet ten kwiatek, można powiedzieć, od Miedziowego Centrum Zdrowia.
Mimo że badania skierowane były przede wszystkim dla pań, w kolejkach ustawiali się także panowie.
Widzę, że zapotrzebowanie i widzę, że chętnych jest bardzo dużo, bo od momentu, jak tutaj przyszliśmy, stoi cały czas kolejka, więc widać, że bardzo dużo osób jest zainteresowanych. No i staramy się sprostać naszemu zadaniu.
Panie mogły zmierzyć sobie ciśnienie i zbadać poziom cukru. Radą służyła edukatorka cukrzycy.
Poziom cukru tak w zasadzie powinniśmy sprawdzić już w momencie, kiedy kończymy 40 lat, bo to jest taki moment, kiedy jesteśmy bardziej narażeni. Więc na pewno osoby, które mają wiek powyżej 40 roku życia, powinny raz w roku zrobić sobie poziom cukru przygodnie.
Ponadto kobiety, które w trakcie ciąży miały zaburzenia związane z glikemią, ponieważ są już one bardziej narażone na cukrzycę w przyszłości. Osoby, które mają nadciśnienie, otyłość, też są z tej grupy większego narażenia. Ponadto każda osoba, która ma w swojej rodzinie genetycznej osobę chorą na cukrzycę, jest zawsze bardziej narażona na zachorowanie na cukrzycę, w związku z tym musi już bardziej na siebie uważać i ten pomiar raz na jakiś czas przygodny pomiar cukru jest wskazany. To nie jest drogie badanie, nawet jeżeli ktoś je zrobi gdzieś w jakiejś placówce medycznej, ono kosztuje w granicach 5 do 8 zł, także warto i mówię, raz w roku takie badanie należałoby zrobić.
Miasteczko medyczne było świetną okazją do porad dla tych wszystkich, którzy niedawno dowiedzieli się o swojej chorobie.
To znaczy się akurat dowiedziałam się miesiąc temu, że mam cukrzycę i miałam okazję tutaj zbadać się, dowiedzieć się dużo takich właśnie bardzo ważnych rzeczy dla mnie. I akurat wybiorę się w poniedziałek na dalsze konsultacje do diabetologa. Także to pod tym kątem, pod kątem cukrzycy, no, żeby się dowiedzieć czegoś więcej niż tylko brać leki. Także to w takiej sprawie.
Na panie czekał również lekarz ginekolog, który przypominał o badaniach kontrolnych, jakie powinna robić każda kobieta.
16 na pewno, a 70 rokiem życia, w zależności od potrzeb. Ale przede wszystkim wszystkie kobiety od momentu tak zwanego okresu pokwitania u młodych kobiet powinny zacząć zgłaszać się do ginekologa ze swoimi problemami i powinny rozmawiać na temat badań profilaktycznych, przesiewowych, które służą ich zdrowiu w przyszłości. Są to badania cytologiczne, prawda, badanie USG przezpochwowe, badanie piersi, takie podstawowe rzeczy.
Młode kobiety takie badania powinny wykonywać przynajmniej raz w roku.
Kobiety w okresie już około przekwitaniowym powinny takie wizyty odbywać raz na pół roku, tak, żeby zbadać piersi, zrobić USG dopochwowe. To wszystko służy temu, żeby we wczesnych etapach rozwoju choroby wykrywać możliwe zagrożenia, takie jak choroby nowotworowe przede wszystkim.
Na panie czekał również specjalista fizjoterapii. Wszyscy wiemy, czym zajmuje się fizjoterapia. Pewnym stereotypem są osoby niepełnosprawne po urazach, udarach czy z wadami postawy. W Dniu Kobiet można było dowiedzieć się, jak radzić sobie z typowymi dla pań dolegliwościami właśnie od fizjoterapeuty.
Jednym z takich tematów na pewno są napięciowe bóle głowy. Około 25% kobiet, jeżeli jeszcze nie miało problemów z bólami głowy, no to jest duża szansa, że będzie je miało. Także tym fizjoterapia zajmuje się też na co dzień. Innym takim problemem to są problemy kończyn dolnych. I tutaj związane jest to między innymi z chodzeniem na wysokich obcasach.
Jak również przykładowo związane jest z pozycją siedzącą w pracy i tutaj mamy do czynienia z obrzękami kończyn dolnych.
Na panie czekał również trudno dostępny lekarz endokrynolog. Pani doktor wygłosiła również wykład na temat, czy noworodek jest bezpieczny czy zagrożony w łonie matki chorobami związanymi ze schorzeniami tarczycy.
Generalnie przesłaniem tego wykładu jest właśnie uświadomienie pań, że leczenie, odpowiednio wczesne wykrywanie i właściwe postępowanie terapeutyczne w zasadzie stwarza duże bezpieczeństwo i małe ryzyko dla powikłań związanych z niedoborami hormonów tarczycy bądź nadmiarem hormonów tarczycy u płodu, a później u noworodka. Także mam nadzieję, że troszkę zainteresowanych będzie i spowoduje to troszeczkę większą świadomość konieczności profilaktyki, właściwego leczenia kobiet w ciąży, bo jak wiadomo, matka i płód to dwa nierozerwalne ze sobą organizmy i muszą wzajemnie ze sobą współgrać i wszystkie choroby, zarówno niebezpieczeństwa, jak i leczenie są ze sobą związane.
A my przypominamy nie tylko paniom, ale także panom o badaniach kontrolnych i dbaniu o swoje zdrowie.